Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Zawodniczki z Kępna wygrały ostatnio dwa wyjazdowe pojedynki ze Spartą Gubin i Energą Politechnika Koszalin. Zajmują szóste miejsce w ligowej hierarchii. Oczko wyżej plasuje się lider Świebodzin, który zgromadził tyle samo punktów co Polonia. Jest więc szansa, aby w sobotę wskoczyć na piąte miejsce. Aby tak się stało, dziewczęta trenera Grzegorza Markiewicza muszą wygrać mecz.
Widać, że forma rośnie, dziewczyny grają z każdym meczem coraz lepiej, dlatego trzeba kuć póki gorące żelazo. Jest duża rywalizacja na treningu i na pewno będziemy walczyć o zwycięstwo u siebie na parkiecie z zespołem ze Świebodzina.
Dobrej myśli przed spotkaniem jest także bramkarka Polonii Marta Walczak-Hadryś.
Fajnie się udało, dziewczyny nabrały pewności i myślę, że w tej chwili obrona już tak funkcjonuje, że no na pewno damy w najbliższych meczach radę też pokonać przeciwnika.
Lider Świebodzin to jest zespół w waszym zasięgu?
Myślę, że przy tej passie, którą w tej chwili osiągnęliśmy, damy radę.
Początek starcia 16. kolejki drugiej ligi pomiędzy Polonią a liderem Świebodzin w sobotę o 17. W innych spotkaniach Handball Wrocław zagra z UKS-em Morski Sianów, rezerwy Zagłębia Lubin grać będą z rezerwami Kobierzyc, UKS Pantery Dopiewo spotkają się z Politechniką Koszalin, a MKS Wiktoria Świebodzice ze Spartą Gubin.
Bądźcie razem z nami w sobotę o 17:00. Gramy z liderem Świebodzin.